Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kada Mayam Dadati Svapadantikam.
Shri
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
So, having come to this temporary miserable world,
Zatem przyszedłszy do tego przemijającego, pełnego nieszczęść świata,
uh, somehow or other we've come to this material world.
w ten czy inny sposób przyszliśmy do tego świata.
So here Krishna is saying that you can go back to the spiritual world.
A tutaj Krishna mówi, że możesz wrócić do świata duchowego.
Therefore our magazine is Back Home, Back to Godhead.
Dlatego też nasze czasopismo to <clears throat> powrót do, dom, do Boga.
This is our real home
To tam jest nasz prawdziwy dom.
in the spiritual world, where we have eternal life full of knowledge and bliss
W świecie duchowym, gdzie mamy wieczne życie, pełne wiedzy i szczęścia.
in the spiritual body.
W ciele duchowym.
Uh, <clears throat> not this temporary world,
Nie w tym tymczasowym świecie,
which is always problematic.
który jest zawsze problematyczny.
Everyone has to experience problems.
Wszyscy muszą doświadczać problemów.
First problem is we get packed up in the womb.
Pierwszym problemem jest to, że jesteśmy wepchnięci do łona.
<clears throat> Surrounded by uh, different uh, organs of the mother.
Otoc- w otoczeniu przeróżnych organów naszej matki.
We try to stretch and kick, but uh, we, we don't have much space there.
Staramy się rozciągnąć i kopiemy, ale nie mamy tam zbyt dużo miejsca.
And then finally it gets so intolerable that we are pushed out.
A następnie to staje się tak nie do zniesienia, że jesteśmy wypychani.
And that also is painful.
I to też jest bolesne.
The baby's crying.
Dziecko płacze.
<clears throat> Then as a child also there's so many problems.
I dalej, jako dziecko, znosimy tyle problemów.
Before the child knows how to speak, he may have a, uh, you can say a sore somewhere, but he can't tell the people about it.
Zanim dziecko a, nauczy się mówić, może je coś boleć, ale nie może nikomu o tym powiedzieć.
Hey, Mom, I have a problem with my foot. Can you do something?
Mamo, mam problem z nogą, czy możesz coś z tym zrobić?
But he can't speak, so he just cried, yeah!
Ale nie umie mówić, dlatego po prostu płacze.
Nobody knows what's wrong.
Nikt nie wie, co jest nie tak.
Then a little older still, because we're small, the other children may pick on us.
Dalej, jak troszkę podrośniemy, to chociaż ponieważ jesteśmy młodsi, to wtedy starsze dzieci Mm, mogą nas wykorzystywać.
And we have to do so many things we may not want to do.
Możemy robić tyle rzeczy, których nie, nie chcemy robić.
Take out the garbage,
Musimy wynosić śmieci, myć naczynia, sprzątać pokój i
wash the dishes, clean the bed room. So this is it. The condition is always some imposition put on us. We're not just free to do whatever we want.
to są, to są właśnie te warunki, że nie jest to nasza pozycja, jesteśmy w nienaturalnym stanie, jesteśmy zmuszeni przyjmować te nie, nie
Because we're conditioned.
bo jesteśmy uwarunkowani.
Uh, but there is a free life.
Ale jesteśmy, jest wolne życie.
To enter into that free life, we have to accept some principles of freedom.
I żeby wejść w te życie wolności, musimy przyjąć pewne zasady wolności.
So these principles are called devotional service.
I te zasady są nazywane służbą oddania.
Then we can be free.
I wtedy możemy być wolni.
Not by, uh, you know, exercising the, the our uh, <clears throat> uh, attempts at sense gratification,
Nie przez o, próbowanie naszych, o, usilne próbowanie zadowalania zmysłów.
like everyone is trying to enjoy on their bodily platform.
Tak jak wszyscy starają się cieszyć na tej cielesnej platformie.
But those pleasures are always dependent on some object.
Te przyjemności zawsze są uzależnione od jakiegoś obiektu.
Therefore, there's always anxiety.
I dlatego jest tam zawsze niepokój.
What if we don't connect with that person or that thing that we want?
A co jeśli nie połączę się z tą osobą czy z tym przedmiotem, którego pożądam?
Uh, so even if we, we do have what we want, still there's anxiety.
Nawet jeśli mamy to, co chcemy, i tak jest niepokój.
Because it can be taken away from us.
Bo to może być nam zabrane.
So therefore we say this material world is a place of misery. We don't say, Krishna says.
I dlatego Kryszna mówi, że ten świat jest pełen niedoli.
So most people, if you tell them that, they'll think, well, you, if you want some pleasure, there has to be pain, so that's natural.
Jeśli powiesz to większości ludzi, to oni będą reagować, że to jest naturalne, jeśli chcesz przyjemności, tam musi być jakiś ból.
This is the uh, thinking of the conditioned soul,
Tak, tak wygląda myślenie uwarunkowanej duszy,
that everything, there's duality.
że we wszystkim jest dualizm.
But we can rise above that duality,
Ale możemy wznieść się ponad tę dualność, dojść do duchowej platformy.
come to the spiritual platform. And on the spiritual platform, there's also variety, but it's also simultaneously one.
I na duchowej platformie też jest różnorodność, ale tam jednocześnie wszystko jest jednym.
So that may be a mystery to us,
To może być dla nas tajemnicą.
but this is the philosophy given by Lord Chaitanya,
Ale taka jest filozofia dana przez Pana Chaitanya,
that we're simultaneously one and different from God.
że jednocześnie jesteśmy jednym i czymś różnym od Boga.
And therefore we should perform devotional service to again connect with the Lord in love.
I, i dlatego powinniśmy pełnić służbę oddania, żeby na powrót połączyć się z Panem w miłości.
But love means two.
A miłość znaczy dwojga.
There's the beloved and the lover.
Jest ukochany i jest kochający.
And the exchange is called devotional service.
A ta wymiana jest nazywana służbą oddania.
And it's a two-way exchange.
I to jest wymiana dwukierunkowa.
The Lord takes pleasure out of reciprocating with his devotee.
Pan czerpie przyjemność z odwzajemniania się swoim wielbicielom.
As you surrender to him, he reciprocates accordingly.
Tak jak mu się podporządkowujesz, on ci się tak odwzajemnia.
And then when we feel his presence more and more, our life becomes very ecstatic.
I dalej, wraz z tym, jak coraz bardziej i bardziej odczuwamy Jego obecność, nasze życie stają się coraz bardziej ekstatyczne.
We'll realize that we're not alone in this world,
Uświadamiamy sobie, że w tym świecie nie jesteśmy sami.
and that our uh, dear friend is the most powerful person.
I że nasz, najdro- że nasz drogi przyjaciel jest najpotężniejszą osobą.
And all he wants is love.
A wszystko, czego on chce, to miłość.
But instead, we love so many temporary things.
Ale zamiast tego kochamy tyle tymczasowych rzeczy.
We love our country, we love our dog, we love our job, we love so many things, but then our, our, our love is not, is squandered away.
Kochamy naszą rodzinę, kochamy nasz kraj, kochamy naszą pracę i w ten sposób nasza miłość jest
Uh, and those things don't, it is, is lost. Our love is lost in so many things.
jest zatracona na tak wiele rzeczy.
And those things are not able to fully reciprocate with us.
A te rzeczy nie mogą się nam w pełni odwzajemnić.
Even our husband, our wife, we say we love them, but we see that they're not fully, they're not able to fully reciprocate.
Nawet mąż czy żona, możemy ich kochać, ale widzimy, że nie mogą nam się w pełni odwzajemnić.
But this is the unique feature of God. <clears throat>
Ale to jest ta wyjątkowa cecha Boga.
He has the ability to fully reciprocate with all of us.
On ma tę możliwość odwzajemnienia się w pełni wszystkim nam.
Nityo nichanam chetanam chetanam. There are two eternals, but one is independent and one is dependent.
Istnieją dwie, nie, dwie wieczne istoty, ale jedna jest zależna, a druga jest niezależna.
So God is the independent one.
Więc Bóg jest tą niezależną istotą.
And He's in everyone's heart.
I On jest w każdym sercu.
Uh, although He's one, He expands Himself.
Chociaż jest jeden, rozprzestrzenia się.
So each one of us can have a full relationship with Him.
Wszyscy z nas mogą mieć z Nim pełny związek.
And as we go deeper into that relationship, then we'll feel more and more happy.
I wraz z tym, jak będziemy zagłębiać się w ten związek, będziemy czuć się bardziej i bardziej szczęśliwi.
And we can experience that ecstasy even in this material world.
I będziemy mogli doświadczać tej ekstazy nawet w tym materialnym świecie.
Although here it says the material world is temporary and full of miseries, but we can uh, transcend that material world even while in it.
Chociaż tutaj jest powiedziane, że ten materialny świat jest pełen niedoli i tymczasowy, możemy wznieść się ponad niego, nawet będąc w nim.
The example is given of a coconut. When the outside shell dries, from the inside shell or inside part, then it separates.
Jest podawany przykład kokosu. Kiedy kokos wysycha, to wtedy ta skorupka zewnętrzna oddziela się od wewnętrznej.
So similarly, when we develop our spiritual body, then we can live on that platform even while in the material world.
I podobnie, kiedy rozwiniemy swoje duchowe ciało, możemy żyć już na tej platformie, nawet w tym świecie.
And then we can, uh, be in the material world, but not of it.
I wtedy możemy być w tym, możemy być poza tym materialnym świecie, będąc w nim.
So it's not just something after you die you're gonna get.
Więc to nie jest coś, co osiągniesz dopiero jak umrzesz.